Ice cream, bring that ice, boy.
Walking on that side, yeah, they can't tell me why. Word, I don't even need no lies, ayy, got my own little spot, ayy, lure me in my.
No to dzisiaj mega odcinek. Lecę, jeszcze nie moją, bo za niedługo będę miał P-51 to Mustang i mam dla mnie challenge. Przelecieć pod tymi pięcioma hangarami. Nie wiem, czy to się uda, ale w dodatku z dymem. Więc ja nie wiem, czy to się w ogóle uda, czy się rozbije. Bo jak to niektórzy youtuberzy mówią, odcinek stresuje. Bo ja to przed odcinkiem udało mi się przelecieć pod tymi hangarami, ale no po prostu niektórych youtuberów odcinek stresuje. No to zobaczymy, czy mnie stresuje. No to lecę. <sighs> Dobra. Lecę. Lecę. Czy się uda, czy nie, nie wiem tego. Nie jestem pewien. Ja bardzo bym chciał, żeby się udało. Dobra, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i piąty. Dobra, udało się. O, jak to pięknie wygląda. Dobra, to by było na tyle. Żegnam was.